Kochane dzieci, fałszywe sieci nie łowią dusz dla Królestwa Niebieskiego. Prawdziwi rybacy dusz wypiją gorzki kielich cierpienia. Z winy złych pasterzy wiele dusz pójdzie w stronę wielkiej przepaści duchowej. Miłujcie prawdę i brońcie jej. Mój Syn Jezus jest prawdą absolutną Ojca i bez Niego jesteście niczym i nic nie możecie uczynić. Oderwijcie się od świata i żyjcie zwróceni ku rzeczom nieba. To w tym życiu, nie w przyszłym, macie świadczyć o tym, że należycie do Pana. Nie zniechęcajcie się. Ja was kocham i zawsze będę z wami. Módlcie się. Jedynie siłą modlitwy możecie zwyciężyć zło. Naprzód w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.